Czułem się coraz gorzej psychicznie, byle stres nie rozwalał, a stawy zaczęły puchnąć i choć robiłem wszystko zdrowo, okazało się, że moje jelita przeciekają. Dziewięć miesięcy temu zachorowałem na reaktywne zapalenie stawów. Niestety leczenie wymagało sterydów i silnych leków przeciwzapalnych, żeby nie dopuścić do trwałego uszkodzenia moich stawów. A ja mimo wszystko dbałem o siebie, probiotyki, maślany, dobre jedzenie, a jednak mimo wszystko coś poszło nie tak. Zrobiłem badania i wyszło, że mam stan zapalny jelit i tak zwane nieszczelne jelito. To jakby bariera ochronna jelit była dziurawa i wtedy nawet dobre jedzenie czy suplementy mogą nie zadziałać. Cząsteczki trafiają do krwi, wywołując stany zapalne w całym organizmie, niestety, także w stawach i w mózgu. Pamiętaj, możesz żyć zdrowo, jeść fit, suplementować się, unikać fast foodów, a mimo to coś niszczy twoje jelita. Przewlekły stres, leki, niesteroidowe leki przeciwzapalne, antybiotyki, sterydy, infekcje, których nawet nie zauważyliście, czy sztuczne dodatki do fit produktów, nawet za mało snu i błonnika. To może wyniszczać wasze jelita. Co ciekawe, gdy odstawiłem sterydy i przeciwzapalne, a zostałem przy spokojnej, zdrowej rutynie, moje ciało wróciło do równowagi. Zniknęły stany lękowe, ciągłe zmęczenie, problemy z koncentracją i dziwne przelewanie w jelitach. Wtedy poczułem w końcu, że odzyskałem samego siebie sprzed lat. No w tym okresie odbudowy moich jelit no, stawiałem głównie na codzienną aktywność, ale bardzo delikatną, bo też stawy jeszcze miałem obolałe. Dieta oparta na warzywach i fermentach i oczywiście błonnik. Redukowałem stres poprzez medytację i sen i ćwiczenia oddechowe również. No i regeneracja mikrobioty poprzez probiotyki i prebiotyki. Jeżeli też zmagasz się z objawami z różnych stron ciała i nic nie działa, być może to nie głowa, nie stawy, tylko jelita. I też w naszej aplikacji możecie posłuchać szkolenia doktor Patrycji Szachty, jak raz na zawsze odbudować jelita i odzyskać zdrowie. A jeżeli macie pytania, abym pociągnął ten temat dalej, no to piszcie w komentarzach.